No i teraz, no i właśnie, no i Sunrise, tak? No i teraz w, jakiej, w jakim zawodzie oni będą mogli podjąć, bo...
My skupiamy się bardziej na szkole branżowej, tak? Dzisiaj, tak? Pod tym kątem. Bo, bo my też trochę na siłę wymyślamy w niektórych tych zawodach e, nowych zawodów rzemieślniczych, nie?
A jak rozwiązujecie problem? Bo rozumiem, że no, no stolarz, tak? To jest jakaś taka...
Dyskusja, która powinna się e, rozbudować.
No i to jest to, co już widzę, tak? Pan ma szerokie spojrzenie, tak? No a u nas na przykład sprzedawca, czyli młodociany, nie wiem, pana, który prowadzi jakiś tam sklepik, no to...
To jest obsługa kasy, włożenie towaru.
Tak, sprzątanie, wykładanie towaru i na tym się kończy edukacja, tak? Czyli no generalnie jest to jakaś taka firma technologiczna, która ma taśmę, no i teraz no niby branża spożywcza, no ale tak, kucharzy nie wykształci, tak?
Zadzwoniła do mnie pani starosta, że zmiana w systemie kształcenia, która wprowadziła na rynek szkolny dwa roczniki, spowodowała, że za chwilę zabraknie nam przedsiębiorców, którzy mogliby praktycznie kształcić pracodawców.
My od kilku lat staramy się wzmocnić szkolnictwo branżowe, tylko jako organizator tego szkolnictwa i, i organizator szkół branżowych nie jesteśmy w stanie tego zrobić bez współpracy, ścisłej współpracy z pracodawcami.
W związku z powyższym pomyśleliśmy o tym, żeby zorganizować takie spotkanie, na którym będziemy próbowali przekonać osoby do tego, że kształcenie praktyczne osób młodych jest czymś wartościowym, jest inwestycją.
Ja jestem z tej izby.
A jeszcze mam wypełnić to? Tak, tak, ale to myślę, myślę, że nawet można na spotkaniu.
Problem w tym, żeby pracodawcy czy rzemiosło jako takie zechciało też na takie spotkania przychodzić, prawda? Niestety wielu narzeka, a jakby się nie pojawia na takich spotkaniach.
Spotkaliśmy się dzisiaj na spotkaniu pod tytułem Dobre praktyki kształcenia praktycznego uczniów jako korzyści przedsiębiorcy.
My odpowiadamy za to szkolnictwo, za, za kształcenie zawodowe, natomiast praktycznej nauki zawodu uczeń uczy się u pracodawcy. I teraz jaka będzie jakość tego, tej nauki, taki będzie przyszły pracownik.
I teraz chciałabym się Państwu jako pracodawcom nisko pokłonić i prosić o to, żebyście nas Państwo wsparli, bo bez Państwa pewne nasze założenia, które sobie przy, Które, które sobie założymy, nie byłyby możliwe do realizacji.
Po tym spotkaniu widać, jak można zachęcać jak gdyby do rzemiosła osoby, które są dopiero na przykład w szkole podstawowej.
Od lat wiemy, że doradztwo zawodowe powinno być mocno rozwinięte właśnie w szkołach podstawowych, bo do nas już przychodzi jakby gotowy produkt.
Współpraca naszej szkoły z Cechem Rzemiosł Różnych w Zbąszyniu jest systematyczna i w mojej ocenie bardzo produktywna. Od kiedy ja jestem dyrektorką szkoły, a więc nie mam innych doświadczeń, ale wiem, jak to wygląda w innych szkołach. Generalnie ta współpraca między miejscowymi rzemieślnikami a szkołami podstawowymi w innych miejscowościach nie wygląda tak jak u nas.
Jedną z trzech szkół, którą prowadzimy, jest branżowa szkoła pierwszego stopnia. W związku z tym zajmujemy się kształceniem zawodowym. Pokazujemy naszym przyszłym uczniom, tak absolwentom przyszłym szkoły podstawowej, jak i na czym polegają niektóre zawody, bo oni czasami na, zawody znają tylko z nazwy.
Odtłuszczamy felgę, tak? Nie może być tłusta, nie może być nic tam, żadnych, żadnego smaru ani nic, no bo matujemy ten podkład tak na mokro, na sucho. Yy, malujemy farbą, malujemy całą felgę.
Zapraszamy szkoły i uczniów do nas po to, żeby zobaczyli sobie w murach naszej szkoły wystawiających się rzemieślników, którzy będą pokazywać im, u których mogą się dowiedzieć informacji na temat danego zawodu. Z czym ten zawód się, jak się ten zawód wykonuje, na czym on polega, jakie czynności będą wykonywać, jeśli pójdą na takie kształcenie w tym zawodzie. I te informacje, które dzisiaj, wydaje mi się, są najbardziej cenne, no bo pozyskiwane są bezpośrednio od pracodawcy.
Zapraszamy do szkoły branżowej pierwszego stopnia na praktyki do zbąszyńskiego cechu.
Zauważyliśmy, że mamy niestety niską rozpoznawalność swoich umiejętności, cech, mocnych stron, które mogą być wykorzystane w naszej ścieżce zawodowej na pozycji dziecka, tak?
Dziękuję bardzo. Witam. Szymon Kwaśnik. Wszystkim dziękuję za zaproszenie, że mogę tutaj wziąć udział w takim fajnym przedsięwzięciu i się podzielić jakimiś naszymi spostrzeżeniami.
Dobre praktyki, które, o których powiedział pan Szymon jako, jako, jako właściciel tej firmy i, i szef cech, na pewno są bardzo, bardzo korzystne. Myślę, że tutaj nasz cech podpatrzy kilka dobrych praktyk.
Według mnie y, pan Kwaśnik reprezentuje takie nowe spojrzenie na to, w jaki sposób powinien funkcjonować cech. Czyli z jednej strony nie tylko pomoc przy dokumentacji, prawda, bo do tego się wiele cechów ogranicza, ale przede wszystkim jakby powinno mieć, taki cech powinien mieć rolę wiodącą w promowaniu tego rzemiosła.
Można powiedzieć, że to jest wszystko porównywalne tak jak w całym kraju, przynajmniej na naszym tutaj terenie naszego tego powiatu nowosolskiego. To jest bardzo porównywalne. Takie samo jest podejście uczniów, No widzę, że tutaj pan Szymon bardzo mocno zachęca tych uczniów i to jest taki plus, ale to faktycznie większe firmy mogą sobie na to pozwolić. Jednoosobowe działalności gospodarcze, które chcą szkolić tam po jednym, dwóch uczniów, w ten sposób, żeby działać, nie mają na to czasu.
W tej chwili cech zbąszyński mam wrażenie, że jest jakby krok do przodu w tej współpracy, ale my tutaj dzielnie już od kilku lat też próbujemy wspólnie działać, żeby ten rynek rzemiosła pobudzać. Teraz jeżeli spojrzę na tamten czas i na ten moment obecny, no widzę no, horrendalną różnicę.
Zasób wiedzy od strony przedsiębiorcy to jest to, co z punktu widzenia ekonomicznego widzi jako potencjał w tej inwestycji, którą prowadzi. Natomiast y, dyrektor pokazuje ścieżki i możliwości. Połączenie tych dwóch osób, wydaje mi się, daje pełniejszy obraz y, i w części odpowiada na pytania przedsiębiorców, którzy byliby zainteresowani ewentualnie uruchomieniem kształcenia młodocianych. Szymonie, składam serdeczne podziękowanie za udział w spotkaniu z przedsiębiorcami z terenu powiatu nowosolskiego na temat dobrej praktyki kształcenia praktycznego uczniów jako korzyści przedsiębiorcy, które odbyło się w dniu dzisiejszym. Dzięki Twojemu doświadczeniu w pracy z młodym pokoleniem lokalni przedsiębiorcy mogły, mogli dowiedzieć się, jak wspierać młodych ludzi w kształtowaniu kariery zawodowej i jednocześnie budować nowe zasoby ludzkie do pracy pod potrzeby własnego przedsiębiorstwa.
To, w jaki sposób mamy zamiłowanie do rzemiosła bądź nie, znamy to rzemiosło bądź nie, ono się rodzi na etapie szkoły podstawowej. I rodzi się właściwie od pierwszych lat, od klasy pierwszej. Zapominamy gdzieś o tym, bo kiedy zlikwidowaliśmy w szkołach tak zwanych nowoczesnych pracownie, taka jak u nas, warsztatownie, czyli takie pracownie Z P T-ów, które my pamiętamy z naszej młodości, więc kiedy je zlikwidowaliśmy, to wtedy się okazało, po wielu latach dopiero, że to jest problem, że dziecko, które przychodzi, młodzież, która przychodzi do szkoły zawodowej, jak nieraz mówimy, nie potrafi trzymać szufelki, bo jeszcze nie zrobiło tego w domu, to właściwie nie nauczyło się tego nigdzie indziej.
Dla mnie to był świeży powiew. Najważniejsze dla mnie było to, to ta pasja, ta, ta chęć i, i to zobaczenie tego efektu długofalowego, który jest później, że pomimo tych nakładów i obciążeń, które są nakładane na pracodawcę na tym etapie, to docelowo firma otrzymuje ten produkt, którego szuka, może źle powiedziałam produkt, ale ten zasób, po który musi sięgnąć, pracownika, który będzie się utożsamiał z firmą, który będzie ją kojarzył i będzie wykonywał czynności, które będą miały, sprawiały jakąś przyjemność i będzie mógł się w tym zakresie rozwijać.
Fakt, że już od przedszkola zaczyna się to współpraca i to pozyskiwanie, to myślenie o przyszłym, przyszłym pracowniku, no wydaje się Fajne i jak najbardziej do, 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 do tego, aby wdrożyć to u nas.
Tak, ale wystarczy młodociany. No, mamy mnóstwo teraz młodych osób, które poszły do technikum, skończyły osiemnaście lat, rzucają to technikum, chcieliby się dalej uczyć, bo są na utrzymaniu rodzica, mogliby podejść, podjąć kształcenie jako młodociany, no ale prawo tego zabrania, tak? Bo ktoś, kto skończył osiemnastkę, no nie może podpisać umowy.
Czyli powinna powstać jakaś forma pośrednia taka.
Tak, a u Niemców jest tak, że tam masz lat, tak jak powiedziałem, czterdzieści, masz ochotę, to idziesz, znajdujesz pracodawcę.
Zawsze możesz się uczyć, możesz się zmienić.
Tak.
Poprosiła o udzielenie wsparcia tutaj szkołom w pozyskiwaniu nowych pracodawców. Po kontakcie z dyrektorami uzyskałam informację, że nie tylko może zabraknąć tych pracodawców, ale również ze względu na to, że nowe czasy, nowe pokolenie, nowe jakby wymogi po stronie osób młodych spowodowały, że też motywacja do, do pracy z młodzieżą z roku na rok spada, ze względu na to, z jakimi problemami się mierzą pracodawcy i uczniowie.
I oni teraz po to posłał dziecko do branżówki pierwszego stopnia, nie do technikum, bo chciał, żeby to, a tu nie ma możliwości.
Plan jest, żeby to weszło pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego.
No i tak to się kończy.
Ale jeszcze nie weszło do Sejmu.
Taka rzecz, że nie można sobie wysłać i w kontakcie, no ale no mówię, nie ma ciśnienia.
To jest projekt Albo nie, zrobią szybką zmianę do ustawy o promocji obecnej naszej i wpiszą do, do artykułu drugiego.
No. Ja, ja słyszymy również paranoidę Potencjał jest w szkołach podstawowych i to yy, nie tylko ósmych klas, bo my generalnie trafiamy do ósmoklasistów, ale często jest już za późno, albo oni są po prostu nie, nieciekawi tego, co ich czeka, bo albo dokonali wyboru z rodzicami, albo przy okazji rozmów koleżeńskich.
Warto kontaktować się, jako rodzic też to mówię, warto kontaktować się z pracodawcami, pokazywać dzieciom możliwości, żeby zderzyły to swoje wyobrażenie z tą rzeczywistością i mogły optymalnie wybrać rozwiązanie, które da im przyjemność i żeby nie musiały mówić, że idą do roboty, tylko że mają przyjemność z pracy, z zawodu, jaki wykonują.